Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mam dla Was zapach, który bardzo mocno kojarzy mi się z miejscem, w którym dzisiaj jestem. Może nie z tym klimatem, nie z Orientem i tak dalej, ale przede wszystkim z rośliną, która w tym miejscu, w tym kraju występuje bardzo często, jest bardzo popularna i od chyba, nie wiem, wieków związana właśnie z tym krajem. Zapach powstał w 2020 roku, więc jest zapachem dość młodym, z grupy orientalno-waniliowej, ale bym powiedziała, że orientu w nim tutaj jest jak na lekarstwo. Prawie wcale. Mowa będzie o Montblanc Signature. Koreczek ładnie zdobiony, delikatnie, takimi złotymi elementami. Macie napis i piękną białą butelkę, która jakby od razu sugeruje nam, co możemy tutaj znaleźć. Mamy wrażenie, że w jej wnętrzu nie znajdują się perfumy, a taki biały, biały, lekko gęsty balsam, taki kremowy. I to jest charakterystyczne, że zapach i ta konsystencja i to wszystko świetnie współgra właśnie z tą buteleczką. W nucie głowy znajdziecie przede wszystkim klementynkę i tak naprawdę jako jedyna ona tutaj występuje. W nucie serca będziecie mieli dużą ilość kwiatów, przede wszystkim piwonię, magnolię i ylang-ylang. W nucie bazy przede wszystkim benzoes, wanilię i białe piżmo. No i dobra, i jakby to tutaj Wam zaprezentować, jak to pachnie. Po spryskaniu nadgarstka przede wszystkim czujecie wanilię, lekko taką, słuchajcie, słodkawą. Nie jest to taka słodycz ulepna. Na takim podbiciu kwaskowości pochodzącej z klementynki i z nutą gorzkawej ylang-ylang. Ten zapach będzie tak trwał w takiej formie przez 15-20 do pół godziny, po czym będzie się rozwijał. O, słuchajcie, jaki przyleciał piękny motyl! No cudownie! No dziękuję Ci. Zapach będzie się rozwijał, będzie ewoluował i będzie robił się bardziej czysty, przestrzenny.
Jeżeli lubicie takie kremowe, mleczne zapachy bieli, czystości, świeżości, lekkiej gęstości, słodyczy, ale słodyczy nieprzesłodzonej, to ja Wam ze swojej strony polecam ten zapach. I tutaj mam dla Was niespodziankę, bo chciałam wcześniej oczywiście zrobić dla Was odcinek konkursowy. Nie wyszło mi na 500 subskrypcji i postanowiłam, że no, oczywiście chciałam zrobić to też przy zmianie nazwy kanału, bo niektórzy z Was zobaczyli, że się nazwa kanału zmieniła. Zmieniłam sama na taką, która mi przypasowała. No ale co tam. Zmieniłam sobie nazwę i chcę zrobić z tego tytułu dla Was konkurs. Więc te perfumy będą do wygrania. Ta buteleczka nie jest całkowicie nowa, są to perfumy z mojej kolekcji. Myślę, że tyle zapachu zostało gdzieś zużytego. Tutaj dokładnie nie widać, bo buteleczka na to, że tak powiem, nie pozwala podejrzeć, ale tak naprawdę dostajecie, myślę, że tak 45 ml zapachu wyłącznie dla siebie, do przetestowania, do spróbowania. Być może te perfumy zostaną waszymi ulubionymi. Jeżeli jesteście zainteresowani, to oczywiście zapraszam Was serdecznie. Warunek jest taki, że musicie być subskrybentami mojego kanału. Łapeczka w górę, komentarz i w komentarzu możecie zostawić Montblanc. Będzie, że tak powiem, łatwo. Ja powiem Wam w krótkim filmiku, kiedy będzie rozstrzygnięcie konkursu. I no dobra, to chyba by było na tyle. Jeżeli jesteście zainteresowani, jeżeli filmik Wam się podobał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. Będzie mi bardzo miło oraz komentarz zwrotny, żebym wiedziała, czy Wam się podobało. I do zobaczenia w kolejnym odcineczku. Trzymajcie się, pa pa!